Cześć, z tej strony Cezar i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj otworzymy sobie paczkę. I nie byle jaką paczkę, bo jest to paczka dwadzieścia pięć razy osiemdziesiąt dwa plus, którą zrobiłem już z Icon Swapów, które wyszły. Czekamy z otworzeniem tej paczki na to, żeby był nowy event i widzimy, jest, czyli zimowe karty wieloznaczne i te karty naprawdę wyglądają świetnie. Nawet po prostu patrząc na te karty, które mamy tutaj do trafienia, kogoś się nie trafi i tak będzie to karta grywalna. Wiadomo, może mniej warta, może więcej warta, ale jednak i tak jest to karta grywalna. Oprócz tego w S B C dostaliśmy naprawdę świetnego Zahę, ponieważ ma pięć na cztery, statystyki są naprawdę super, dribbling ma fajny, a też można powiedzieć, że nie jest drogi, ponieważ ma osiemdziesiąt pięć, jak i osiemdziesiąt sześć oceny, jeżeli chodzi o wymagania. Może później się nim zajmę, jeżeli będę go potrzebował, najwyżej go zrobię. W zadaniach dostaliśmy jeszcze jedną kartę, którą jest Junior Messias z Milanu, który też naprawdę fajnie wygląda. Nie wiem, jak wygląda ze sztuczkami, ale o tym dowiemy się później. Jeżeli chodzi o Icon Swapy pozostałe, które mi zostały, trzy ze Squad Battles mam już praktycznie zrobione, tylko muszę je odebrać oraz dwanaście na trzynaście meczów w ligi weekendowej, więc jutro powinna, więc jutro powinien się pojawić odcinek z paczką taką samą jak dzisiaj, ale osiemdziesiąt trzy plus tym razem. Więc nie będę przedłużał, po prostu liczmy na to, że uda się trafić tutaj kartę z nowego eventu i zobaczmy. Walkout raczej na pewno będzie, ale czy będzie karta eventowa? Nie ma karty eventowej. Mamy Niemca, jest to S P O, jest to Müller. osiemdziesiąt siedem. No, jest źle. Nie powiem, że jest dobrze, bo jest źle. Zależy od tego, ile mamy jeszcze tutaj walkoutów oprócz Müllera. Mamy Aguero, mamy Laporte, mamy dziesięć duplikatów, a czy w duplikatach coś mamy? No, raczej nie. Więc można powiedzieć, że jest to słaba paczka, ale liczymy na to, że w osiemdziesiąt trzy plus uda się odbić i po prostu trafić coś lepszego. Więc ja na razie dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka i widzimy się niedługo. Siema!